Cześć, z tej strony Trap kropka p l i to jest ósmy odcinek serii przeszłości raperów, w której opowiadam dzieje raperów przed ich karierą muzyczną. W dzisiejszym odcinku smokepurpp, ale zanim przejdziemy do jego przygody, jeszcze przypomnę, żebyście zostawili lajka i suba, jeżeli doceniacie moją pracę oraz jeśli interesuje was temat trapu, bo tutaj znajdziecie tego dużo. Wbijajcie również na grupkę o nazwie Traperzy, jak chcecie podyskutować sobie z prawie dwoma tysiącami osób na temat tej właśnie muzyki. No i fajnie by było, jakbyście zostawili jeszcze lajka pod moim fanpage'em, mam go już dosyć długo, a nigdy o nim nie mówiłem. Wszystkie linki oczywiście w opisie. A teraz przejdźmy do przygody Lil Purpa. Smokepurpp urodził się jako Omar Pineiro piętnastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku w Chicago, więc w momencie nagrywania odcinka ma dwadzieścia lat, ale za kilka dni będzie miał już dwadzieścia jeden. Jego mama ma latynoskie pochodzenie, więc pewnie stąd takie imię. Lil Purp przeniósł się wraz z rodziną z Chicago do Miami w wieku trzech lat. Jego idolami muzycznymi z dzieciństwa byli przede wszystkim Chief Keef i Young Thug oraz Gucci Mane i Lil Wayne. W szkole był spokojnym indywidualistą, który trzymał z różnymi grupami naraz. W tym okresie jego największym hobby była jazda na deskorolce. W ostatniej klasie został zawieszony w prawach ucznia za bitkę i inne złe zachowania. Przez to miał dużo wolnego czasu, więc postanowił, że nauczy się produkować muzykę, a raczej bity. Marzył o karierze producenta, ponieważ chciał mieć dużo kasy. Nie marzyło mu się natomiast rapować, ponieważ opowiada, że nigdy nie chciał być na pierwszym planie. Jego ksywa jest zainspirowana jego idolem Chief Keefem
My favorite rapper was Chief Keef. So, you know, Smokepurpp, Chief Keef. He was my favorite rapper at the moment.
oraz dlatego, że koledzy mówili na niego smokepurpp, ponieważ ciągle palił Purple Haze, czyli taką odmianę zioła. Pracował, wspomagając się poradnikami z YouTube'a, jak chyba każdy początkujący producent. Niestety jego twórczość była podobno bardzo słaba i nikt nie chciał skorzystać z jego bitów. Wkurzony Purp postanowił sam z nich skorzystać, tak właśnie zaczął rapować.
I sound good with a bitch voice cause I'm blessed. I look like I'm ten, but I'm fourteen. Swagging out the roof like fucking Mister Clean.
W tym okresie również zaczął przygodę z narkotykami. Pierwszy raz zapalił zioło w ósmej klasie, natomiast pierwszy Xanax zażył w wieku szesnastu lat. Został również zatrzymany przez policję za posiadanie Xanaxu bez recepty. Wiecie, normalnie jest to taki antydepresant na receptę. Zresztą używek Lil Water, bo też tak na niego mówią, pije lean oraz sporadycznie popija alkohol. Jednak zwłaszcza za tym drugim niezbyt przepada. Następnie Lil Purp musiał niestety iść do szkoły, gdzie trafiają niegrzeczne dzieciaki. Handlował tam marihuaną, czego bardzo nie lubił robić. Jak opowiada, woli po prostu okradać innych z zioła. Patrząc na pozytywne aspekty tej szkoły, trochę z niej dobrego wyciągnął, na przykład nauczył się grać na pianinie i powiększył swoją wiedzę w temacie muzyki. Co więcej, miał nawet lekcje z obróbki filmów, co mogło mu się przydać w robieniu teledysków. W szkole był też dość popularnym dzieciakiem, jednak zbytnio go to nie interesowało. Wolał siedzieć w domu i koncentrować się na muzyce, a nie tracić czas na zajęcia szkolnych.
Cause I be.
Nie chciało mu się po prostu też wstawać rano, tak jak chyba każdemu z nas. Smokepurpp coraz więcej rapował i także namówił do tego swojego przyjaciela Lil Pumpa, którego wcześniej poznał przez wspólnego znajomego. Osobiście strasznie lubię tę dwójkę. Mam nadzieję, że nie będzie pomiędzy nimi żadnych spin, jak to często bywa, jak dochodzi do większej sławy. Pierwszą swoją twórczością, którą rzucił na SoundClouda, był beat, lecz usunął go po krótkim czasie, ponieważ podobno był strasznie słaby. Natomiast pierwszą jego nutą z głosem był Samsung Jumpin'. Macie teraz kawałek tego tracku.
Samsung John on my hip. Samsung John on my hip. Samsung John on my hip. Samsung jumping on my hip.
No cóż, trochę odstaje stylem od dzisiejszego Smokepurppa. Z czasem szło mu coraz lepiej i uzyskiwał coraz większą atencję. Podpisał kontrakt z wytwórnią Alamo Records oraz Interscope Records. Wiadomo, to ciągnęło za sobą coraz większe sukcesy i coraz lepsze nutki. Mi osobiście przypadają one bardzo do gustu, tak samo jak jego ciężki styl. Ponad rok temu znalazłem go na YouTubie, w momencie wyjścia tracku Fuck Swishers z Xavierem Wolfem. Zaciekawił mnie bardzo ten chłopak, również przez edycję teledysków Cole'a Bennetta, który wtedy w ogóle nie był znany. Dzięki Smokepurppowi poznałem też Lil Pumpa. O tym opowiem więcej jutro lub pojutrze, zależy jak się wyrobię, w filmie o moich top pięć ulubionych piosenkach Lil Pumpa. Dlatego jeszcze raz przypominam o zostawieniu suba, żebyście nic nie przegapili. A, no i jeszcze zostawcie obowiązkowo komentarz na dole, którą piosenkę Smokepurppa najbardziej lubicie i co o nim sądzicie. Dobra, ja na dzisiaj przygotowałem tyle, trzymajcie się, cześć.